No jak widzicie, same kamienie. Cześć, witajcie w piękny weekend wrześniowy. Wyjeżdżamy, ale cruiser tam płynie wielki. Wyjeżdżamy właśnie z Brodaricy, nie wiem, czy tego cruisera będzie tam widać. Widać. Wyjeżdżamy właśnie z Brodaricy i dzisiaj sobie wymyśliliśmy taką wycieczkę, że jedziemy na wyspę Pag, bo jeszcze tam nas nie było w ogóle. Więc jedziemy zobaczyć, jak wygląda wyspa Pag. I pokazuje nawigacja stąd 2 godziny 20 minut. Częściowo do Lun, do najdalej na północ wysuniętego miejscowości na wyspie Pag.
Na sam koniec.
2:20. No jedziemy autostradą i później oczywiście zjeżdżamy i już przez most dalej całą wyspę chcemy zjechać. Może się uda gdzieś tam przekąpać. W pierwszej kolejności jedziemy jeszcze na zakupy, coś na drogę, jakiegoś burka, coś do picia może. I pierwszy przystanek to będzie gdzieś też oprócz zakupów kawa. Ale to już na wyspie Pag, tak, to już na wyspie Pag sobie zrobimy.
Ale to dopiero na Pag.
No i tą twierdzę Gradinę przy wjeździe na wyspę, przy moście zaraz chcemy też zobaczyć. No ogólnie dużo jest w planach, jest 27 stopni, jest godzina 11. Także myślę, że dzisiaj cały pełen dzień będziemy sporo zwiedzać, więc będzie sporo materiału, pewnie go podzielę na kilka dni, więc znaczy na kilka odcinków, żeby wszystko fajnie pokazać. No dobrze, to my teraz jedziemy do Plodina. Już po zakupach taktycznych w Plodinę, tutaj przy wyjeździe, już w kierunku Brodaricy i wjeżdżamy na autostradę zaraz. Ale jeszcze czas na torticę. Linoladę oczywiście, no tak. <laughs> No dobra, to jedziemy. Zjazd na Drniš i na Knin. O i oczywiście fotoradar, no tak. Jak starczy nam czasu, to jeszcze pojedziemy do Kninu zobaczyć tą twierdzę. Ale to zależy od pana kierowcy. Prawda?
Mhm.
No właśnie.
I jedziemy. O, Polacy. Wbijamy łodziaków z kamperka. I mamy otok Pag, Novigrad i Posedarię i my tutaj zjeżdżamy. Wszyscy na autostradę, czy autostradą prosto, tylko my jedziemy na Pag. A przed nami Malomore, tak zwane Malomore. Och, ale gorąco się od razu puściło. Masz kartę, czy ci dać? Mamy cestarinę. Zobaczymy, ile zapłacimy. Zaraz będzie most. Więc cały czas do góry. I jest już most.
Tam jest ta twierdza. Tam jest ta twierdza Jugosławia.
No. Ale to zjeżdżamy tam, czy nie?
Tu stajemy?
Czy tam mieliśmy na dół zjechać?
Do przodu nie będziemy.
Tak, jest tam ta twierdza. Paśki most.
Wysoko.
No gdzie jest ten zjazd na tą gradinę? Tam dalej.
Tu postawimy.
No, co mam powiedzieć? No same kamienie.
Orlan.
Same kamienie. Tu i tu. Gdzie okiem nie sięgnąć.
Nie idziesz tam na ten punkt widokowy?
No jak widzicie, same kamienie. Samiutkie kamienie. Wszędzie. Jak okiem sięgnąć. My sobie tu podejdziemy zobaczyć. Paśki most, 340 metrów. To ładna kapliczka. I idziemy na drugą stronę. Paśki most.
Tutaj zaraz będzie zjazd na tą twierdzę Gradina. Tutaj o. A my jedziemy prosto. Trochę jakichś nawet nie krzewów, tylko roślin. W sumie tutaj wyspa słynie z paskiego siru, czyli nie ma się co dziwić, bo jak te owce są puszczone tutaj na te zbocza, to one te wszystkie zioła, tymianki, rozmaryny, żywią się tylko i wyłącznie tym, więc no, może gdzieś jakieś owieczki spotkamy. Dziko sobie hasające po wyspie. Są jakieś stare murki po lewej stronie na tym półwyspie. Znaczy wybrzeże tutaj widać w tej części przynajmniej jest średnio. Same kamienie i takie raczej niezachęcające. Fajne te murki oddzielające na tych półwyspach, na tym półwyspie są. O, tu jest więcej roślinności, patrz. A to jakiś w ogóle jest inny rodzaj skały. Ta jest bardziej taka miękka, widać.
Niska. I kontrola brzina oczywiście, no bo jakby to było. Jest. Pag, Solana Pag. Jesteśmy w miejscowości Pag. Tu pozostałości drzew jeszcze jakieś zostały. A ten Volkswagen to tak jeździ, widać, tam zjechali na tą twierdzę, teraz zjechali tutaj. Bo tu jest shop i chyba i muzeum. Ale my jedziemy prosto do miasta Pag. O, tutaj ładnie te saliny wyglądają.
Kawa. Kawa.
O, tutaj ładnie widać.
Kawa. Kawa.
Włączył się tryb kawy.
Tak, kawa.
No, ja też bym się kawy napiła. Bo jeszcze dzisiaj kawy nie piłam, a już jest 13. Tak być nie może. Ciekawe, czy to jest najwyższy szczyt na wyspie Pag. Tam przed nami. Tam. Zobaczę. Później sprawdzę i wam dam znać, czy tak, czy nie. O, i to oczywiście Pag słynie z cipki. Tak, dokładnie, z cipki. Czyli paskiej <laughs> koronki. Cipka to znaczy koronka po chorwacku. Niech was nie zmyli ta nazwa. I tutaj teraz będziemy skręcać do centaru. Paliwo na Pagu 1,36 diesel, benzyna Euro Super 1,45, czyli 2 eurocenty taniej niż co?
Rijeka Trans.
No, może być. No i Zadarska ulica, no to co?
I łódź podwodna jest.
No widzisz, no tylko że nie podwodna, <laughs> tylko naziemna.
A my gdzieś znajdziemy jakieś fajne miejsce. Chwilę się pospacerujemy i jest paśka sirana. Käse, cheese, formaggio, sir.
Mają sklep? Top.
Tu jest sklep. Piwac, jaki duży, jaki ładny. 1,30. Od 7 do 24 płatność. Czyli nie ma na przykład czy weekend, czy nie weekend. Jest opłata przez cały tydzień. Od 7 do 24. I jesteśmy w miejscowości Pag, na wyspie Pag. A do której godziny mamy czas?
14:20 parę.
No, na plaży jeszcze widać sporo osób. Jest bardzo duszno, bo jest z każdej strony góry. No i na pierwszy rzut oka to co? Murter? Czy Pag?
Murta.
Murter, nie? Ja też Murter bardziej. Jakoś tak, bo to nie moje klimaty za bardzo. Tu idziemy na kawę, czy tam dalej?
Tam dalej. Jeszcze lepiej czwarta.
Już piją za koniec? <laughs> Za koniec sezonu.
Menu składające się głównie z sera. Paški sir, dalmatyński pršut. 13,32, hladna plata. O, tu jest przewiew. O, jest mostek. No to tu gdzieś może, o, tu jest trochę przewiewu. To może tu gdzieś.
To będzie kiśka, tak jak w tym Trogirze. Tam już dawno o to widzisz, on już nawet ten posąg tak zrobili, że on już nie daje rady.
Tam może być przewiew.
Każdy most zauważyłem zabiera wiatr. W Trogirze jest to samo.
Tak.
Przy moście usiądziesz duchota jak nie wiadomo co.
Też jest kaszana, no. Rzeczywiście tu nie ma czym oddychać.
No. Idziesz sobie wejść na mostek?
Tak.
Tak.
A ty nie idziesz? No przecież idziemy tam na tamtą stronę, nie?
Tak? Po co?
No myślałam, że tam...
Ucho.
Ja myślałam, że to będzie większy przewiew.
Mówisz, że a tam jest gdzie usiąść?
No.
A tam nie ma nic.
No tam były.
A co, chodź zobaczymy z tej strony tylko.
Oj, tu śmierdzi.
Tam znak tak się sam.
O.
Tak, zobaczymy tutaj sam. O, i ten przebieg.
No.
Jesteśmy w Bar and Club Porta Salina w miejscowości Pag, ulica Prosika 1. I za dwie kawy, espresso, americano i veliki macchiato i jeden gemischt zapłaciliśmy 7 euro. Ale z takim widokiem. Polecamy miejsce, bo jest naprawdę fajne. Klimatycznie.
Fajnie.
Ale to jest wypożyczone.
Ale czujesz?
Bąka puściłaś?
Rybkami.
Rybka.
<laughs> Nagrywam. Tam siedzieliśmy i polecamy Porta Selina. For sale.
O. Ciekawe.
64 metry. O, teraz tu zaczęło wiać.
Tu biało, zakręciło.
Nie, tu nie wiało wtedy.
Na wodno.
Dziękujemy, że byliście z nami do końca w tym odcinku i tym pięknym odgłosem cykad żegnamy się z Wami i zapraszamy na kolejny odcinek. Będzie kontynuacja wyspy Pag. Cześć!